Przed nami liturgię Triduum Paschalnego. Po raz pierwszy w naszym życiu mamy tak dziwną sytuację, że nie jesteśmy w stanie pójść do kościoła, a musimy jakoś tę liturgię przeżywać. Być może jest to też nadzieja dla nas, że nie musimy robić niczego na pokaz, ale po raz pierwszy w swoim życiu możemy zrobić coś wewnątrz, coś, co pomoże nam bardziej zrozumieć nas samych i naszą relację do Pana Boga. Przed nami liturgia Wielkiego Czwartku. W czwartku, który przypomina nam o kapłaństwie. Bardzo często przed liturgią my, księża, mamy pewien kłopot, bo za każdym razem w normalnych warunkach zadajemy bardzo proste pytanie. Czy pan lub pani pozwoli nam dzisiaj umyć swoje nogi? Zazwyczaj słyszymy odpowiedź jedną. Mnie? Proszę księdza, jestem niegodny, niegodna. Może ktoś inny byłby lepszy. Na co to wskazuje? Wskazuje na dwie rzeczy. Po pierwsze, mamy kłopot z przyjęciem służby i jej po prostu nie rozumiemy. Myślę, że dzisiaj w sposób szczególny powinniśmy być wdzięczni tym, którzy nam służą. Podczas tej pandemii w sposób szczególny powinniśmy być wdzięczni za służbę z jednej strony yy, lekarzom, pielęgniarkom, całemu personelowi medycznemu, ale także sprzedawcom, handlowcom, dzięki którym mamy możliwość jedzenia. Ale jednocześnie pytanie o służbę to nie jest to tylko, jak ja jestem wdzięczny za to, że ktoś mi służy. Począwszy od moich najbliższych, skończywszy na ludziach, którzy coś mają mi ważnego dać. Ale też jest pytanie o to, jak ja umiem służyć. Dzisiaj, kiedy będziemy oglądać liturgię Wielkiego Czwartku, chciałbym każdego z Was zaprosić do jeszcze jednej ważnej kwestii. A mianowicie do tego, abyśmy w tą liturgię się zaangażowali. Ktoś by mógł powiedzieć, ale jak można się zaangażować w coś, czego, w, co im, w czym jestem tylko za pośrednictwem mediów? A być może przed liturgią warto byłoby dokonać czegoś dla moich bliskich. Być może zamiast tego, że ksiądz dzisiaj ma nam umyć nogi, może byłoby dobrze, aby każdy z nas skoncentrował się i przynajmniej umył ręce swojemu bliskiemu. Umył i podziękował za to, że po prostu jest. Dzisiaj, chociaż tak naprawdę to my, kapłani, mielibyśmy przyjmować życzenia od wiernych, to chciałbym wszystkim wam złożyć życzenia wytrwałości. Aby ten czas pandemii nie wypłukał z nas wrażliwości, ale żebyśmy po tym czasie byli bardziej wrażliwi na człowieka, bardziej wdzięczni za to, że ktoś się dla mnie trudzi i potrafili pochylić się nad każdym człowiekiem. Dzisiaj, w dniu, kiedy Pan Bóg przypomina nam o wymiarze służby, spróbujmy zrobić jeszcze jedną kwestię. Zacznijmy sobie służyć nawzajem. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.